Nawet mi bluzy nie trzyma, tak mi gorąco. Studzienki takie oglądałam już przed chwilą.
Skąd ty wiesz, Janek, że my stoimy w miejscu?
No praktycznie stoimy, bo to się nie da inaczej. Bo fala nas ściąga, a, a silnik idzie tam do przodu, no nie?
No, no. Korygujesz po prostu.
No.
A jak byłby zakaz wypłynięcia w morze, to tam co, co byś dostał przez radio informację, czy jakiś...
Co? No to ale to musiał być porządny sztorm, no. To by, to by powiedział pewnie. Coś tam nie wypływajcie.
Teraz bój.
Przetrzeć ci szybkę?
Zaraz.
<laughs> Ale przetrzeć szybko.
Jesus.
O Jezus.
Ale jaja.
O Jezus. Sparaliżowana.
Karolina, to wśród mężczyzn się czuję bezpiecznie, a od Kaśki to po prostu bije taka, taki strach, że ja się muszę odsunąć, bo mi się ucieknie.
Patrz! No. Kaśka, ty sam!
Jeszcze ma, jeszcze ma mały, jeszcze ma taki mały kapok.
Jezu, przestań.
Kasiu, uśmiechnij się.
Przestań gadać takie głupoty.
Sztormujemy. Kasiu.
Ja to mam kołnierz.
Kasiu, ze mną jesteś bezpieczna, uwierz mi.
Tak. Ale dobrze, jak wypływałeś, powiedział, jeszcze będziecie mi dziękować, żeście wrócili do...
To macie worki?
No, teraz mogę wszystko sobie zażyczyć.
A fajny był szef. To, no to życzę wam miłego dnia. Jeszcze będziecie mieli taki przez godzinę, zanim nie wypłyniecie.
Kto tak powiedział?
Szef!
To ten Darek, ten y, właściciel pensjonatu, no.
Tak?
Tak.
Ja już mam otarcie. Ale tu się kurwa uspokaja?
Weź ten.
Tak, bo już przechodzi bardziej. Tylko fala została, ale wiatr jest troszkę lżejszy.
Wiatr lżejszy.
Lżejszy, bo przyszła ta chmura czarna, więc wiatr troszkę jest lżejszy. Ale fale się zrobiły i jeszcze są fale.
Powiem wam, nie chcę was, y, tych, co potrafią pływać, straszyć, ale teraz to już będzie bez różnicy, czy ktoś potrafi, czy nie.
Ale już się słuchajcie tak
O Jezu. Boże, Kasia.
Nic się nie dzieje.
Ja się bardziej bałam, jak kajakiem wypłynęłam z Liczbińskim na jezioro. No. To aż normalnie łzy w oczach i nie
Chuj, ja tu kurwa wsiadałam.
Tak się cieszyła, zdjęcia na początku.
Ojej, przyszło jebo.
No, porządek natura
Już się wyjaśnię.
Co?
zrobiła.
Już się boję.
Janek, a y, tam Justyna, żeby ten
Co?
Ja już się boję.
nóż schowała, bo za tobą jest nóż.
Aha. Tak, żeby cię nie ten nie nadział, zaraz. Ja nie mogę, ja muszę wykontrolować.
No, Justyna, dasz radę ten nóż schować do plecaka?
Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra.
O kur...
Ale
O kur...
Janek.
Ja!
Dobra, już to przestań.
No zabawa jest, spokojnie.
Powoli. Już są mniejsze fale, teraz czujesz mniejsze są.
Mniejsze, mniejsze, no. Już się uspokaja.
No. Zaraz przestanie padać, wyjdzie słoneczko.
O kur...
Jeszcze będziesz chciała tam płynąć.
No.
No. Nie, nie.
Nie, nie, nie chciałam.
No.
Nie, ale już się mniej boisz, no nie?
Spokojnie, Kasiu. Nie, już widzisz, to jest słabiej, już wieje, już jest w
Już się przyzwyczaiłeś.
Ale powiem wam, że y, dobrze.
porządku. Przejdzie deszcz i wracamy, Kasiu, nie martw się, ja ci to obiecuję.
No.
A...
Ja pierdolę. Jezus.
Spokojnie, to... Spokojnie, to tylko woda.
Ja się... Tylko woda.
Kaśka, żyje, że ci nie staje przecież.
Ej, wlewa nam się do środka.
Ile taka łódka waży, Johnny?
Weź ten, zacznij tam to.
Co?
Co? Ile taka...
siedem ton.
Tak?
Tak.
Kurwa!
No wiesz, to jest siedem ton, to też.
Ej, ej, nie tak, tak, tak dużo.
Jo, a ten się cofa, tak?
A to nie można tego zablokować czymś?
No ona właśnie się nie blokuje, wiesz, to jest problem, bo się zepsuło.
Bo ona wyjedzie.
No ja wiem, musisz schować. Trudno, no będzie trochę wody w środku. Tam pójdzie do zęzy, nie ma problemu.
Ale co mam otw- otworzyć ją?
Otworzyć, tak. Woda sobie ścieknie i pójdzie do zęzy, później pompy wypompują, spokojnie.
Ale tam się nie da przyblokować tego?
No nie da się, no mówi ci Janek.
Ale tam gdzieś, tutaj też nie.
No nie, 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 tam nie, tam nie, bo tutaj na końcu powinny być takie blokady, ale one wyrwało.
Bo boję się, że to wyjedzie tutaj, to...
No właśnie podczas jednego sztormu właśnie wywaliło te wszystkie dwa te, ale waliło jeszcze gorzej.
Dobra, to...
To jest taka pogoda podsztormowa, bo burza po prostu przyszła. Przejdzie burza i jest okej, to nie? To nie jest taki sztorm, że na całym, na całym Bałtyku już się robi. Ale ten.
Tam już się jasno robi.
No jasno się robi, tak żeby będzie spokojnie. Przejdzie deszcz, wszystko i będziemy zawracać.
A jeszcze tak płyń dookoła świata.
No a tak jest, czasami musisz sztormować na oceanie, masz tak tydzień cały czas. Kiedy, Kasia, dookoła świata płyniemy?
Jak tu sobie kanapkę zrobić? No.
Nigdy. Ło.